Hej, witajcie w kolejowych okolicznościach, ponieważ jesteśmy na stacji kolejowej w Leeds w Anglii, w hrabstwie Północny Yorkshire. Leeds stało się moim domem prawie dwadzieścia lat temu, a ta stacja tutaj, troszkę mamy zachmurzony dzisiaj dzień, stała się moim drugim domem. Nadarzyła się idealna okazja, żeby opowiedzieć Wam o kilku rzeczach, ponieważ być może pamiętacie, wspominałem, że mamy remont w domu i remont posuwa się powoli do przodu. Wszystko idzie zgodnie z planem, są malutkie problemy, ale wiecie, jak jest z remontami. Zajmują cały czas i niestety nie pozostaje wiele czasu na przyjemności ani na hobby. Także mam już jeden materiał nakręcony o filmie Do or Die, ale za żadne skarby świata nie mogę znaleźć czasu, żeby wszystko złożyć w całość. Tak więc pomyślałem, że skoro sytuacja tak wygląda, opowiem Wam o planach na następnych kilka tygodni, a przy okazji wspomnę Wam również o tym miejscu. E, jeśli jesteście zainteresowani, a kilka osób było, opowiem może Wam kilka słów o stacji kolejowej w Leeds. Spróbuję to zrobić bez cięć, jestem w pracy, jak widzicie, więc zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. Mam nadzieję, że będzie Wam się fajnie oglądało. Odnośnie do planów. Ja miałem nagranych kilka filmików na różnych kanałach i postanowiłem wrzucić je, trzymać się na jednym głównym kanale. Tak więc w najbliższych tygodniach będą się pojawiały, pojawią się jakieś materiały historyczne, być może w języku angielskim, ponieważ takie również posiadam. Kiedyś moja żona nagrywała filmiki, być może również je wrzucę, tak więc jeżeli pojawią się materiały o troszeczkę innej tematyce, to proszę nie dziwcie się, wrzucam je dlatego, że niestety obecna sytuacja remontowo-domowa nie pozwala mi zajmowanie się moim hobby, ale jak wszystko się uspokoi, wróci do normy, na pewno będzie więcej materiałów. Ale żeby Was nie zanudzić, żeby nie było pusto, w międzyczasie pojawi się coś odrobinę innego. Mam nadzieję, że będzie Wam się podobało. To takie, taka krótka informacja odnośnie do planów. A jeżeli jesteście ciekawi, jeśli jesteście, nie mogę się wysłowić, jesteście ciekawi, to znajdujemy się w Leeds, jak powiedziałem. Jestem, jest to jeden z najważniejszych węzłów kolejowych łączących północną Anglię z południową, ponieważ mamy tutaj pociągi, które łączą południe, południe Anglii. Mamy w Leeds pociągi, które jeżdżą do Londynu, do Southampton, do Plymouth i łączą południe z północą. Niemalże wszystko, co jedzie tą częścią Anglii, przejeżdża przez Leeds. Także mamy pociągi z Londynu, które jadą aż do Edynburga. Kiedyś jeździły do Inverness, ale chyba teraz trzeba się przesiadać. Tak więc z jednej strony mamy połączenia północ-południe, z drugiej strony mamy Liverpool oraz Manchester.
E, I mamy lokalne pociągi, które obsługują hrabstwo West Yorkshire oraz wszystkie miasta, miasteczka w tym hrabstwie oraz w, w hrabstwach sąsiadujących. Co ciekawe, kolej tutaj działa troszeczkę inaczej, mianowicie wszystko jest podzielone na franczyzy, a Leeds, my mamy tutaj kilku głównych przewoźników, mamy, mamy L N E R, który odpowiada za pociągi dystans, długodystansowe pomiędzy Londynem a, a, Edyn, a Edynburgiem. Może na chwilę będę sobie krótką przerwę, ponieważ z jednej strony coś jedzie i z drugiej strony jedzie kolejny pociąg. Pomacham tutaj, bo to znajomy kolega jedzie pociągiem. E, tak więc Leeds jest bardzo ważnym węzłem kolejowym. Może poczekamy, aż e, stanie. To jest klasa jeden pięć osiem, jeden ze starszych pociągów z lat osiemdziesiątych. Ach, mówiłem o, o przewoźnikach. My w Leeds napotkamy kilku przewoźników. Napotkamy L N E R, które odpowiada za pociągi łączące Londyn ze Szkocją. Mamy TransPennine Express, są to głównie pociągi pomiędzy Liverpoolem, Manchesterem a Hull tą stroną. I mamy największego przewoźnika w Anglii, jakim jest Northern, dla którego ja pracuję. Ten pociąg, który przyjechał, w zasadzie obydwa, które jechały. Może przesunę kamerę. E, większość pociągów na stacji. Postawię ją z powrotem. Większość... Dobra, krzywo stoi. Uwaga, jest poprawka. Udało się? Ok, chyba jest dobrze. Większość pociągów, które jeździ z tej stacji, są to nasze pociągi. My obsługujemy połączenia międzymiastowe, e, ekspresy, semi-ekspresy, ale przede wszystkim jest to, e, są to lokalne połączenia pomiędzy miastami i miasteczkami. Co ciekawe, Leeds jest jedną z najbardziej ruchliwych stacji w Zjednoczonym Królestwie. W zeszłym roku wykorzy-, skorzystało z niej ponad trzydzieści milionów pasażerów w ciągu roku. Mamy pociągi, które dosłownie odjeżdżają co minutę, co dwie. Stąd coś tutaj jest troszeczkę trudno nakręcić jakiś materiał bez hałasu. Widzimy, kolejny pociąg nadjeżdża. Mam nadzieję, że go widać. To jest akurat, e, wydaje mi się, że jest z Manchesteru albo z Liverpoolu. E, jedzie na północ. To jest właśnie klasa jeden osiem pięć, e, którą, którą jeździ TransPennine Express. Tak więc jest to bardzo ruchliwy, jest to bardzo, e, jak to Anglicy mówią, busy, e, węzeł kolejowy. Co ciekawe, mogę Wam powiedzieć, że ja, e, moja przygoda z koleją rozpoczęła się w Anglii. Nigdy w życiu nie, nigdy w Polsce, wcześniej w Polsce nie pracowałem na kolei, więc nie jestem zaznajomiony z polską terminologią. Znam angielskie nazwy, natomiast trudno jest mi nazywać rzeczy po polsku. Pewne nazwy znałem, ponieważ nazywają się tak samo. Pantograf to pantograf, ale może pokażę Wam później takie urządzenia, które, e, które stoją dla bezpieczeństwa. Po angielsku nazywają się T P W S, a po angielsku jak się to nazywa? Nie mam pojęcia.
E, e, jak wam mówiłem wcześniej, większość pociągów to są nasze pociągi. Ja pracuję z motorniczymi e, dzień w dzień, także wszyscy są to, większość tych ludzi, którzy jeżdżą pociągami, będą mi machali, robili różne rzeczy, także spróbuję nagrać ten filmik i uciekać, bo tylko się rozpraszam niepotrzebnie. Co ciekawe, mamy również w Leeds połączenia takie jak pomiędzy Leeds oraz miastem Goole. Mamy tylko dwa pociągi dziennie, jeden rano, drugi po południu i one są głównie utrzymywane po to, ażeby sama linia kolejowa była utrzymana, ponieważ zamknięcie linii kolejowej e, to jest skomplikowany proces legislacyjny. W ramach ciekawostek mogę Wam powiedzieć, że oboje moi rodzice w Polsce pracowali na kolei i namawiali mnie, żebym został kolejarzem, żebym, żebym został, poszedł do szkoły e, kolejarskiej.
The next train to depart from platform eight will be the twelve forty-five L N E R service to London King's Cross, calling at Wakefield Westgate, Doncaster, Peterborough and London King's Cross.
Momencik, komunikat mi przyleci. Szybciej. Możecie posłuchać, gdzie staje pociąg do Londynu.
This train has eight carriages. A food and drink service will be available and served to you at your seat on board this train.
Okej, prawie poszło. Dobra.
First class accommodation is at the front of the train.
O, jeszcze pierwsza klasa.
Platform eight for the twelve forty-five L N E R service to London King's Cross.
Przewincie sobie, zaraz powinno się skończyć. Jest. E, otóż oboje rodzice namawiali mnie, żebym poszedł do szkoły kolejowej, ponieważ ja jestem z Bydgoszczy, a w Bydgoszczy były kiedyś zakłady naprawcze taboru kolejowego. I powiedziałem, że nigdy w życiu nie będę pracował na kolei. Poszedłem do ogólniaka, poszedłem na studia, na drugi uniwersytet, wyjechałem do Anglii i, i skończyłem na kolei. Dobra, przeskoczymy tego pana, bo... Alright. E, nie przeskoczymy tego pana. Chciałem powiedzieć coś mądrego, ale mi nie wyszło, musicie mi wybaczyć. Tak więc na kolei, na kolei trafiłem dosyć przypadkowo i zostało mi się już dwadzieścia lat. Czy lubię? Jak najbardziej. Czy polecam? Oczywiście. E, co wam jeszcze mogę powiedzieć bez schodzenia zbyt zbędnego? Stacja kolejowa w Leeds ma siedemnaście peronów. Troszeczkę tutaj to inaczej działa. Nie jest wszystko podzielone na tory oraz po polsku się mówi tor. Tor i peron. Tutaj nie ma torów i peronów. Są tylko i wyłącznie perony. Ta część stacji, na której teraz się znajdujemy, może wam pokażę. My to nazywamy corner. To jest e, taki fragment stacji z sześcioma platformami wyodrębnionymi, z których większość, w zasadzie wszystkie, to są tak zwane bay platforms zakończone buforami, gdzie nie można dalej. Natomiast z drugiej strony tutaj mamy, mam nadzieję, że widać, mamy, e, mamy through platforms oraz through roads, e, którymi można przelecieć na przestrzał.
E, to wideo jest takie troszeczkę spontaniczne, więc nie wiem, co mógłbym wam jeszcze opowiadać. Jeżeli jesteście ciekawi, to proszę dajcie znać, może się zbiorę i zrobię porządny skrypt ustrukturyzowany, gdzie będę, mam, będę mógł wam opowiadać różne kolejowe ciekawostki oraz historie oraz jak to wszystko tutaj działa, ponieważ działa odrobinę inaczej niż w Polsce. Tak patrzę właśnie na kamerę i widzę, u góry sobie nastawiłem zegarek, że już prawie dziesięć minut gadam, więc myślę, że wystarczy i powoli będę uciekał do pracy. Mam nadzieję, że fajnie się oglądało. Mam nadzieję, że, e, że wybaczycie odrobinę innych filmików, które pojawiają się na kanale.
This is a customer announcement. Please note that doors now close for two minutes before departure on the train.
A mamy nadzieję, że za kilka tygodni wszystko wróci do normy. Dobra, okej, trzymajcie się ciepło, ja uciekam, bo w końcu jestem w pracy i nie powinienem w pracy kręcić filmików o, wiecie.